Cześć, witam na kanale Infouprawa. Tutaj jest krzak kabaczka, a tam dalej jest i on, kabaczek gigant. Teraz w nocy było cztery stopnie, więc przykryłem moją konstrukcję, zaraz Wam pokażę z bliska. Kabaczek gigant, uprawa ciężka. Pierwszy kabaczek mi pękł. Drugi, mam nadzieję, że jest w tym momencie cały. No różnie może być. Wczoraj jak podchodziłem do niego, to był wieczór i jak świeciłem, to wyglądało, że pękł, ale na szczęście nie. To było widać tylko paski tutaj, które są, no bo po prostu to, nie? Ale teraz mogę go dotknąć. Za niedługo będę go brał i przenosił z pomocą moich sąsiadów, którym bardzo dziękuję. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. No zaraz będę tego kabaczka obcinał. Najpierw jednak zdejmę tą konstrukcję. Konstrukcję, która chroniła kabaczek przed deszczem, no i też przed, przed gradem. Chociaż nie cały, bo on później wyrósł ponad to, co się spodziewałem. O, można sobie tutaj spojrzeć, że minimalnie tak wyrósł za konstrukcję, która jest bardzo duża według mnie. No i dobra, wczoraj było właśnie te cztery stopnie, więc jeszcze dałem agrowłókninę. Natomiast tutaj są deski, taka folia. Były bardzo duże deszcze, może dzięki temu ten kabaczek jeszcze nie pękł, chociaż krzak też przyjął dużo, dużo wody, co było dla niego niekorzystne, dużo wody w, w krótkim czasie. No ale dobra, zdejmę konstrukcję i pokażę Wam, jak ten kabaczek wygląda z boku. Tutaj Wam jeszcze pokażę taki mniejszy kabaczek, który wyrósł obok tego. Konstrukcja ściągnięta, zostały tylko paliki. Ale jest wielki, ale jest wielki. Patrzcie, dla takich chwil warto to robić. Coś wspaniałego. Aż nie wiem, co powiedzieć. Mnóstwo myśli, mnóstwo słów. Coś wspaniałego. Teraz, żeby go tylko przenieść dobrze, żeby wszystko było ok, ja już go ścinam. Kabaczek obcięty. Mój jest ten na środku.
Ogólnie żeby wszystko ważyć pierwsze
Od Piotra.
pięćdziesiąt trzy kilogramy ma Piotr.
O. O, wow. czterdzieści dziewięć i pół, super.
Rafał czterdzieści dziewięć i pół. Brawo Rafał, super.
Super, brawo, brawo.
Brawo, brawo. Maciek, dobra, tu jesteś, dobra.
trzydzieści dwa, super.
Przepraszam. Słuchajcie, tutaj jest jakaś ambicja na rekord.
Tak jest, będzie, będzie, będzie.
Będzie rekord?
Będzie, będzie.
Wszyscy tutaj, tak?
Dobra.
Nie ma
siedemdziesiąt dwa. O!
siedemdziesiąt cztery i pół!
Wow, super! Brawo, brawo, nowy rekord Polski.
Ekstra! A miejsce pierwsze siedemdziesiąt cztery i pół kilograma Tomasz Wodziński!
Brawo, brawo, brawo.
Ale zamiot w tej kategorii. On wie... Piotrze! A, ty mu chcesz wręczyć, dobrze.
Super.
Tomasz.
Tomek, ode mnie wielkie brawa i gratulacje za to, że za to, że macie taką pasję, za to, że jesteście tutaj razem z nami.
Super, super, brawo!
Tomek.